Dzień dobry, ja się nazywam Karolina Boguszewska, jestem jednym z przedstawicieli partii politycznej Front pana Krzysztofa Tołwińskiego. Jak we wcześniejszym filmie mogliście się Państwo dowiedzieć, dnia piętnastego listopada bieżącego roku odbyło się spotkanie z naszymi przyjaciółmi z Białorusi. Byli to przedstawiciele z Przemysłowo-Handlowej Izby, oddział Homa, a także Mińska. Wśród nich znajdowali się tacy, takie grupy zawodowe jak rolnicy, przedsiębiorcy, mechanicy. Spotkanie odbyło się w jednym z naszych polskich mleczarni, w których to mieliśmy zaszczyt zwiedzić jeden z działów, na którym odbywa się produkcja serów. Nasi goście mogli zobaczyć, jakich technologii używamy, na jakich zasadach to działa, w jaki sposób to się odbywa, jak, jak przebiegają dane procesy, na, jak, na jakich technologiach. Po, po, po czym udaliśmy się na spotkanie, gdzie mogliśmy wymienić swoje poglądy na temat produkcji y, żywności, w, która powstaje w Republice Białoruskiej, a jak powstaje u nas w Polsce. Spotkanie było skupione generalnie na produkcji przetwórstwa mlecznego, ale także również jakich maszyn, technologii oni używają do produkcji swoich w swoim państwie, na jakiej to zasadzie działa, jakie mają koszty utrzymania swoich gospodarstw, swoich przedsiębiorstw, jakich technologii też używają. Również nie musieliśmy tu rozmawiać absolutnie po białorusku, dogadywaliśmy się w zupełności po polsku. Jednym problemem, z których główną przyczyną, nad jakim ubolewają, jest to problem z komunikacją, która powstaje ze strony naszego państwa, ponieważ nasze państwo utrudnia im strasznie dojazd, przyjazdy. Przez sankcje nakładane na naszych kolegów, no po prostu nasza współpraca jest nierealna. Oni by tak chcieli z nami współpracować jak najbardziej. Są gotowi, otwarci do tego, abyśmy mogli z nimi handlować, żebyśmy mogli do nich jeździć, żeby oni mogli nas odwiedzać. Po prostu no, oni są otwarci, gotowi do współpracy. Ubolewają nad tym, że nasze państwo nie chce z nimi nawet rozmawiać. Twierdzą, że tylko my, jako nasza partia, partia polityczna Front, utrzymuje z nimi kontakty. Nie chcą do nich jeżdżać, nie odpowiadają na ich zaproszenia. Po prostu no, mają utrudniony kontakt z nami, co jest dla nich bardzo dziwną i trudną sytuacją. No. Miejmy nadzieję, że to się zmieni jak najszybciej. Zapraszają jak najbardziej do nas, do nich, do siebie, zapraszają nas serdecznie, abyśmy mogli ich odwiedzać, z nimi współpracować, nawiązywać jak największe kontakty. Oni są otwarci, gotowi. W każdej chwili możemy rozmawiać po polsku, nie ma problemu. Oni są przygotowani do, na takie sytuacje.
I, no i myślę, że byłoby bardzo miło, żebyśmy zaczęli w końcu z nimi współpracować, no bo są otwarci i gotowi no, na, na nasze rynki, tak? Żebyśmy mogli z nimi wraz współpracować. Cóż więcej mogę dodać? No, no nie wiem, może przyjdzie rozum do głowy naszym politykom, no i w końcu się zajmą tą sprawą, a nie dmuchają sztuczne afery, jak to u nas tutaj bywa w Polsce, w naszym kraju. Cóż więcej mogę dodać? No chyba nic, no. Także czołem, dziękuję, do zobaczenia.